Tak jeśliście zbudzeni z Chrystusem tego, co w górze, szukajcie o tym, co w górze myśl, myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu Ojcu. To jest słowo, które przyszło mi teraz na myśl. Abyśmy mieli nasze myśli wzniesione ku naszemu niebieskiemu Ojcu, bowiem, jak jest też napisane, nasza zaś Ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który w swoim czasie przyjdzie i przez znikome nasze ciała, podobnego do swojego ciała, przemieni w uwielbione. Skoro mamy więc tę obietnicę Boże, trzymajmy się tego, bo Pan Jezus przychodzi i On przyjdzie o swoim wyznaczonym przez Boga czasie, a nie przez nasze planowanie. Dlatego musimy czuwać cały czas. Albowiem gdzie skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Tu trzeba sobie sam odpowiedzmy, jeżeli naszym skarbem jest tutaj to, co jest ziemskie, to tu będzie. Ale jeżeli naszym o tym myślimy i o tym myślimy, tym żyjemy, co jest naszym skarbem. Ale jeżeli nasz skarb jest tam w Jezusie, to myślimy o Nim, żyjemy Nim, niezależnie co się dzieje wokół nas. Jesteśmy na dobre i na złe. Piotr napisał, weselcie się, mimo że teraz na, na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami. Można się cieszyć smutku, jak widać, można, ale to jest inna radość i tutaj nie mająca ulokowania w tej ziemi, na tym świecie. Habakuk w swoim, w swoim księdze <clears throat> mówi coś takiego. My to znacie, ale ja to przeczytam, dlatego że jest to znany tekst, którym chcę się tutaj do tego odnieść, gdzie jest napisane tak. Lecz pola nie wydają żniwa, rola nie ma plonu, a na winoroślach pusto. Lecz ja radować się będę w Bogu mojego zbawienia, weselił się w Panu. Nie jesteśmy tutaj na stałe, nasz pobyt tu jest tymczasowy. Jeden będzie krócej, drugi dłużej. My tak szybciej się tu przyzwyczajamy, ale nie przyzwyczajamy się do tego świata. Może to brzmi dla kogoś smutno, a może to być radosne. Powinniśmy się cieszyć tym, co mamy, a mamy najważniejszą, najlepszą rzecz, rzecz w cudzysłowie, skarb naszego Zbawiciela, który stanął na naszej drodze życia kiedyś, każdemu z nas. Jezus Chrystus. I moi drodzy, On nas wezwie do siebie. On nas w swoim czasie wezwie do siebie. I pięknie to apostoł Paweł do Filipian napisał.
W pierwszym rozdziale, gdzie mówi tak. Albowiem dla mnie życiem jest Chrystus, a śmierć zyskiem. I dalej do nich pisze, albo życie w ciele, a jeśli życie w ciele umożliwi mi owocną pracę, to nie wiem, co wybrać, albowiem jedno i drugie mnie pociąga. Pragnę rozstać się z życiem i być z Chrystusem, bo to daleko lepiej. Czyli strach przed śmiercią, w sensie takim, że to jest piękne słowo. Paweł apostoł wyznaje, zyska na tym, bo stanie, spotka się z tym, któremu życie oddał. Moi drodzy, Boże uzdrowienie, fizyczne uzdrowienie, ale jest jeszcze inne. Ktoś kiedyś powiedział o Hydzikowi świętej pamięci, że został uzdrowiony, kiedy umarł. Tak naprawdę dla niektórych jest to ucieczka. Bo jest napisane w Księdze Kaznodziei Salomona, że będą żywi umarłym zazdrościć. A błogosławieni ci, którzy w Chrystusie umierają, albowiem oni z Nim wiecznie żyć będą. Ale żeby umrzeć, trzeba najpierw zacząć z Nim żyć. Można dzisiaj lokować pieniądze do banków, na konta. One mogą w jednej sekundzie wszystko runąć. Ale tak jak Pan Jezus mówi, gromadźcie sobie skarby, gdzie ani mól, ani rdza nie mają przystępu, gdzie złodziej nie wchodzi i nie okradnie. To jest piękne, nie? Mamy nadzieję wbrew beznadziei. Mamy tu nadzieję pomimo tego, co się wokół dzieje. Przechodzimy doświadczenia, będziemy przechodzić problemy. Karmy się słowem od Boga. Nie karmy się strachem, bo Bóg nie dał nam ducha strachu, trwogi, lęku, lecz ducha odwagi, trzeźwego umysłu i zwycięstwa, bo Duch Święty jest duchem zwycięstwa. My dzięki Niemu możemy w Chrystusie Jezusie pokonywać każdy krok. Możemy się przewrócić, ale On nas podnosi. I wiecie, to jest niesamowite, jaki jest nasz Pan Jezus Chrystus. Jaki wspaniały i cudowny. I apostoł Paweł też napisał jeszcze do Koryntian taki, taki fragment, który ja się chcę tu jeszcze odnieść do niego. I tu jest napisane tak, moi drodzy. To jest drugi list i szósty rozdział. Mówi, mówi tak, czwarty rozdział. Mamy zaś ten skarb, o którym właśnie wspomniałem, w naczyniach glinianych, aby się okazało, że moc, która wszystko przewyższa, jest z Boga, a nie z nas. Ten skarb gliniany to, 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 gliniane, to, to gliniane narzędzie to nasze ciało, którym jest Jezus w nas. I mówi, zewsząd uciskani nie jesteśmy jednak pognębieni, zakłopotani, ale nie zrozpaczeni, prześladowani, ale nie opuszczeni, powaleni, ale nie pokonani. Czasami tak jest, że jesteśmy, jak jest tu napisane, przygnębieni, zakłopotani, zrozpaczeni, Powaleni, ale musimy po- pamiętać, że mimo powalenia nie przegrani. Patrzmy więc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary. Człowiek ma ograniczone swoje możliwości swojego działania. Czasami jest tak, myślę, że się zgodzicie, że mamy zbyt wielkie oczekiwania w Kościele od drugiego człowieka, od pastora, a on też jest człowiekiem. Jedni od drugich, ale możemy wspólnie wołać jedni za drugimi. Możemy wzywać imienia Jezus, które ma moc i demony na to imię ustępują. Możemy powołać się na Jego krew, która została raz na zawsze przelana dla naszego zbawienia, dla naszego uzdrowienia i uwolnienia. Moc krwi Jezusa ma moc. Kochani, może dziś, może wczoraj, a może jutro będziesz przechodził taki, a nie inny czas. Patrzmy na Jezusa. Podnośmy nasz wzrok ku niebu. Tam idziemy, tam dążymy. Jak Izrael, będziemy w Królestwie Ojca. Wiecie? Tam, nie tu. I nie bądźmy smutni. Cieszmy się i radujmy. Bo ten namiot, jak Paweł tu dalej pisze, rozpadnie. To tak jak te ciuchy. Zewleczemy się i będziemy w innym wymiarze. Trzymajmy się Pana. Warto iść z Jezusem przez życie. Warto coś tu na ziemi stracić dla wieczności. Warto coś przejść dla te, to chwilę. Warto poświęcić dla wieczności. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo i prosto. Ale uciekajmy się do Boga. Uciekajmy się do Jezusa. Nawet dzisiaj taki wpis mam, artykuł na internecie, że mamy uciekać się do Boga, bo tam jest najbezpieczniej. Ucieczką naszą jest Boga. Psalmy sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty pierwszy, czterdziesty drugi, wiele innych psalmów. Moi kochani, uciekajmy się do Pana. Jeżeli dziś nauczymy się przychodzić do Pana, będzie najłatwiej w różnych sytuacjach. Ucieczka nic nie da. Pan Jezus mówił w jednym z wersetów, że do Judejczyków: uciekajcie w góry, ale nim obejrzycie miasto, ja powrócę. Nim obejrzycie, obejdziecie to miasto, nie zdążycie. Bo to, co ma przyjść, musi przyjść. Dlatego naszą ucieczką jest Jezus. Ja już mówiłem, nie będę się powtarzał. Możesz przyjść do Pana Jezusa i powiedzieć, widzisz te problemy. On widzi, ale On chce, żeby to wylać, żeby to wyrzucić z siebie. Dla nas, dla siebie. Bo jemu nie trzeba tłumaczyć, jak to się mówi, jak mówi takie przysłowie, tłumaczyć jak osłu, nie? Bo jest światłym Bogiem. Ale On mówi, to jest dla mnie, to jest dla ciebie. Wszelkie zmartwienia powierzać Panu. Jezus jest naszym Panem. Jezus jest naszym Bogiem. Bądźmy dobrej myśli, bracia i siostry. Bądźmy dobrej myśli, bo zmierzamy po zwycięstwo w Jezusie. Wiecie, kiedy Jezus zmartwychwstał, życie zatriumfowało nad śmiercią. Światło nad ciemnością, dobro nad złem, miłość nad nienawiścią.
Triumf Jezusa to zwycięstwo pełne życia nad śmiercią. A kiedy wstąpił do nieba, poprowadził nas do życia poza śmierć. Czyli dzisiaj, obecnie jeszcze tu fizycznie, my już jesteśmy przez Jezusa wprowadzeni do Królestwa Ojca Miłości. Ale posłał nas swojego Ducha Świętego, aby nam pomógł żyć życiem zwycięskim osobie Pana Jezusa Boga Ojca. Idźmy, uchwyćmy się Ducha Świętego, kroczmy z Nim. Warto czy nie warto? Jak myślicie? Nawet jak się chce płakać, jak się nie chce żyć, powiedzmy tak szczerze. Warto iść z Jezusem, nie dać się diabłu, bo diabeł zrobi, robi wszystko, żeby zniechęcić i pokazać ciemną stronę masy, jak to powiedział, albo ciemną stronę, ciemną stronę chrześcijaństwa. Nie ma ciemnej strony chodzenia z Jezusem, bo sam Jezus je rozświetla. A więc, moi drogie, drogie siostry, nie patrzmy na człowieka, nie lokujmy nadziei w polityce, w religii, tylko w Jezusie, a nawet nie w ludziach w Kościele. Amen? Amen. Amen. Niech was błogosławi i pamiętajmy wszyscy razem i niech nam przewodzi tylko Jezus Chrystus i na Nim budujmy nadzieję.